Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj 21 dzień mojego wyzwania NoFap. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, jak często powinniśmy stosować techniki transformacji seksualnej. We wszystkich źródłach, na które trafiłam do tej pory, zalecane jest stosowanie pranayam codziennie, czyli powinniśmy transformować tę energię seksualną codziennie, za wyjątkiem kobiet, które są w trakcie menstruacji. Podczas miesiączki zawieszamy stosowanie transmutacji seksualnej i pozwalamy ciału na to, żeby zajęło się tym, jaka jest jego naturalna funkcja, czyli oczyszczaniem. W tym czasie. Bo nie mówię, że w ogóle naturalną <laughs> funkcją kobiety jest oczyszczanie w ogóle, tylko naturalną funkcją ciała kobiety w czasie menstruacji jest oczyszczanie tego ciała. A także pozwalamy ciału się tym zająć, odpoczywamy, relaksujemy się, natomiast nie stosujemy pranayam w tym czasie. Wracając do codziennej praktyki, jak długo powinniśmy stosować techniki oddechowe? Wielcy mistrzowie zalecają rozpoczęcie wow, <laughs> takiego motylka ślicznego tu Hania ma, zobaczcie. Wielcy mistrzowie zalecają rozpoczęcie praktyk od 10 minut dziennie i później dostosowywanie tej praktyki do konkretnych potrzeb danej osoby. Każda osoba jest inna, ma inne potrzeby. Zasada jest taka, że stosujemy pranayamę za każdym razem, kiedy ciało, umysł lub serce są w stanie niepokoju, pobudzenia lub napięcia. Wtedy stosujemy, albo kiedy jest na przykład, kiedy, że tak powiem, energia seksualna woła o uwagę. Wtedy zawsze stosujemy pranayamę do momentu, kiedy osiągniemy spokój i równowagę. I wtedy kończymy praktykę. Tak naprawdę zawsze pranayama jest wstępem do medytacji, czyli każdą praktykę tak naprawdę oddechową kończymy medytacją. No i tak to właśnie wygląda. Jeszcze z takich istotnych rzeczy, bo dużo się pojawia teraz w sieci takich ostrzeżeń, prawda, że techniki oddechowe, czy tam kundalini yoga to może prowadzić do obłędu <laughs> i do różnych takich stanów niepożądanych.
Więc zgodnie z tymi źródłami, z których ja czerpię wiedzę, to są techniki, które są w 100% bezpieczne pod pewnymi warunkami. Pierwszy warunek jest taki, że nie modyfikujemy tych ćwiczeń oddechowych pranayam, tylko stosujemy je dokładnie tak, jak zalecają je mistrzowie. A drugi warunek jest taki, żeby stosować się do zasad etycznych. Jakie to są zasady etyczne? O tym będę chciała opowiedzieć w kolejnych może dwóch filmikach. To są w jodze, to się nazywają jamy i nijamy. To jest też taki, myślę, temat, któremu warto poświęcić chwilę, także myślę, że w kolejnych dwóch dniach będziemy się właśnie tym zajmować. Także na dzisiaj to już chyba tyle. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie, to ja się czuję bardzo dobrze. Jesteśmy zdrowe. W zasadzie, o właśnie, a propos tej naszej choroby, to chciałam powiedzieć, że bardzo szybko udało nam się wyjść z choroby. W zasadzie u mnie nie doszło do rozwinięcia się choroby, tak? Ja się czułam źle fizycznie, tak czułam taki stan, jakby mnie coś brało, ale finalnie do choroby nie doszło. Ja po prostu miałam taki jeden dzień, kiedy zadbałam o siebie, tak troszkę poleżałam, trochę mnie mięśnie bolały, tak? Natomiast nie miałam temperatury podwyższonej ani żadnych innych objawów. Tylko katar tak naprawdę i bóle mięśni. I choroba się nie rozwinęła. Natomiast Hania miała temperaturę dosyć wysoką, dochodzącą tam do 39 stopni, ale też w zasadzie to w ciągu jednego dnia zostało wyleczone i ona tam chyba ze 2 czy 3 dni posiedziała w domu. I to wszystko. Także jesteśmy zdrowe praktycznie, w pełni sił, pełne energii i optymistycznie nastawione do życia. Pozdrawiamy Was serdecznie, do zobaczenia jutro.